Jak przekonuje Marek Goliński, zastępca prezydenta miasta, Słupsk musi wreszcie zacząć nadrabiać zaległości w kwestii retencji. Temu ma służyć opracowany właśnie program melioracyjny. Zakłada on budowę trzech zbiorników retencyjnych. Ten największy, podziemny, znajdować się będzie pod boiskiem Zespołu Szkół Agrotechnicznych przy ulicy Szczecińskiej. Dwa mniejsze, naziemne, powstaną w okolicach ulicy Zaborowskiej na osiedlu Zachód. Przy okazji zagospodarowane tam zostaną tereny zielone, a w konsekwencji powstaną tereny rekreacyjne z deptakiem i miejscami do wypoczynku.
W ramach tego projektu chcemy zagospodarować również różnego rodzaju tereny zielone oraz wzdłuż najwię-, najbardziej uczęszczanych, największych ciągów drogowych, yy, nowe odpływy i miejsca retencji wód opadowych, tak żeby jak największej ilości wody opadowe, yy, zabezpieczyć, tak abyśmy nie mieli problemów tak jak on-, onegdaj na ulicy Kossaka, czy najbardziej znane nam miejsce, y, zalewania wód, wodą opadową pod wiaduktem na ulicy, na początku ulicy Szczecińskiej, czy Tuwima, jak kto woli. Y, natomiast będziemy ten projekt retencji wód opadowych, mm, opracowywać w następnych latach. Chcielibyśmy po prostu rozpocząć wielki projekt retencji, melioracji wód opadowych, zagospodarowania tych wód.
Pieniądze na realizację tych pomysłów mają pochodzić z dotacji unijnej. Wniosek o dofinansowanie ma być gotowy we wrześniu, a sama inwestycja warta miliony złotych mogłaby się rozpocząć w przyszłym roku. Jak przekonuje Marek Goliński, poprawa retencji jest ważna, bo w ostatnich latach w mieście powstało wiele inwestycji. Znaczne tereny zostały przy okazji zabetonowane. Dodatkowo coraz częściej zdarzają się nawalne deszcze, a woda spływa ulicami i zalewa nieruchomości. Zapowiada także, że miasto będzie też dbało o to, by nowi inwestorzy brali pod uwagę kwestię retencji, realizując swoje inwestycje.